Cześć kochani, w dzisiejszym filmie chciałabym Wam opowiedzieć i przybliżyć szkocki karawan. Czym jest polski karawan, wszyscy chyba wiemy, prawda? Wszyscy wiedzą, wszyscy widzieli chociaż raz w życiu. Nie życzę nikomu jechać karawanem w Polsce, ale karawan w Szkocji różni się troszeczkę do karawana polskiego i dzisiaj Wam właśnie opowiem o nim, albo nawet i pokażę, bo wynajm- wynajęliśmy na weekend karawan i właśnie, właśnie będziemy zaraz do niego jechać. Ja muszę się pospieszyć, bo jeszcze nie jesteśmy spakowani. A macie jakieś wyobrażenie póki co, jak może wyglądać szkocki karawan? Wiecie, co to jest? Widzieliście wcześniej albo słyszeliście o nim? A może to jest coś, coś właśnie właściwie powszechnie znane, tylko mnie się wydaje, że może nie. Dajcie znać i oglądajcie dalej, jeżeli jesteście zainteresowani. Jak nastroje przed karawanem? Boys, you happy you're going to the caravan?
Yeah! Yay!
<laughs> Okej. Okay. Shower son. Dobra, słuchajcie, jestem w łazience. Tak to wygląda. Jak tylko weszłam do tego domku, jak widzieliście, to był włączony prysznic, nie wiedziałam, o co chodzi. Ale tutaj od razu na wejściu, tak, widzę krzesła. Super. Jest toaleta. Tak wygląda prysznic. Zlew. Okej, można całemu spokojnie wejść. To ja. A tu już idzie mój synek, widzę, nie może się doczekać. Tu jest lodówka. Tu jest tak zwany living room.
Is there any paper? For gnomes?
I co my tutaj mamy, jeśli chodzi o atrakcje do oglądania? To już tutaj było Still Game. Still Game, słuchajcie, to jest taka szkocka komedia o, dw-, o właściwie staruszkach, nie tylko dwóch staruszkach, ale oni są głównymi postaciami. Jest ich więcej, mają całą taką, e, bandę przyjaciół, sąsiadów i takie, to jest o takich perypetiach właśnie starszych ludzi mieszkających na osiedlu pewnym w Glasgow. I ci wszyscy ludzie są tylko stylizowani na takich staruszków. Ja ich potem widziałam na żywo, e, w jednym przedstawieniu, a potem nawet udało mi się ich spotkać na podpisywaniu D V Ds, przypadkiem zupełnie, bo przechodziłam koło sklepu i zobaczyłam wielki plakat i poszłyśmy z Kolą. Bardzo lubię Still Game, obejrzałam wszystkie odcinki i właśnie bardzo mi się podobał ten na żywo. Frankie Boyle to jest kom-, e, taki stand-upowiec, e, nie jest moim ulubionym. Nie przecho-, nie przeglądałam jeszcze tych D V Ds, patrzę teraz z wami po raz pierwszy. Jejku, ten odświeżacz powietrza, który się tutaj włącza co chwilę, po prostu przyprawia o nerwy. Się cały czas go nie spodziewam. Tu jest jakaś komedia. American Pie zupełnie nie mój, nie mój styl. Co tutaj jest? Tu chyba są różne filmy, nie wiem, co to jest. Family Guy też nie mój. Nie moja bajka, tego nie znam. Early Doors. Gavin and Stacey, to znam, ale nie oglądałam nigdy tego. Extras, też nigdy tego nie oglądałam. Czy to jest Harry Potter? Chyba tak. Musi być. Tu Bowie jest. E, Royal Family. Tylko jest inaczej pisane. No dobra, nie znam tych. Tylko Still Game właściwie lubię.
Ups. Także jak widzicie, te karawany to są takie domki kempingowe, które są podłączone do bieżącej wody. Jak widzieliście, jak weszłam do naszego, to prysznic był włączony, chyba e, ci, którzy sprzątali, zapomnieli wyłączyć. Więc te domki są podłączone do bieżącej wody, mają kanalizację normalnie, wszystko jest super. Tak jak domki kempingowe. Ten ośrodek, w którym jesteśmy, nazywa się Craig Tara i jest położony w mieście Ayr. I jest ogromny. Widzieliście chyba na mapie, ile tym, tam jest domków. Pamiętacie, jak wam mówiłam, że wszystko jest podłączone, to jest kanalizacja i woda i wszystko. I zobaczcie, teraz idziemy na plażę i przechodzimy koło takich pustych trzech miejsc, takich jakby działek, przygotowanych już pod, pod karawan i pokażę wam, jak to wygląda. Wygląda bardzo ładnie. Tutaj ma podłączoną energię słoneczną. Elegancko przygotowane razem z takimi kamyczkami dookoła i chodnikiem. I widzicie e, przyczepy. Chyba mogę na tym stanąć. I tutaj jest do, zdaje się, wody i do prądu. Stanę szybko na trawie. Widzicie? Wszystko już jest przygotowane. Podejrzewam, że o co tutaj chodzi, to wykupienie albo wynajęcie tego miejsca, kupienie sobie karawanu i można przywieźć i podłączać nad samiutkim morzem. Zobaczcie.
Widzieliście te puste, puste działki, które wam przed chwilą pokazałam? Obok nich stały trzy domki i przez to, że ludzie się koło nich kręcili, myślałam, że to są czyjeś, ale teraz widzę od tyłu, że w nich są plakaty, jest ogłoszenie, że można je, nie wiem czy kupić, czy wynająć też, nie widzę z daleka, ale są nowiusieńkie, nówka, funkiel nieśmigane. E, wyglądają jakby były absolutnie spod igły wyciągnięte. E, czyściutkie firanki są w oknach. Tutaj za mną te trzy. Te trzy za mną. Są nowiutkie, można się nimi zająć, jeżeli ktoś ma pieniążki. Zżerała mnie ciekawość, żeby sprawdzić, co jest na tych plakatach. I e, właściwie nie ma żadnego ogłoszenia, to są numery mi nieznane. Jeszcze Wam nie powiedziałam, że w Szkocji, właściwie w całej Wielkiej Brytanii jest taki system, że w łazienkach nie ma gniazdka, takiego kontaktu, żeby na przykład podłączyć sobie suszarkę albo prostownicę. Ewentualnie są takie gniazdka na e, maszynkę do golenia, ale wiecie, jak kupujesz maszynkę do golenia, to też masz normalne gniazdko, a te gniazdka, które są, tutaj akurat nie ma, ale czasem można spotkać takie tylko specjalne gniazdko, na takie na maszynki do golenia i nie wiem, czy to jest jakieś stare maszynki, czy jakiś staroświecki wynalazek, nie wiem, nigdy nie widziałam też maszynki z taką, z taką końcówką, ale czasem właśnie jak znajdzie się gniazdko, to właśnie o to chodzi. No i wiecie, ja się tu maluję, już pomijając to, ile rzeczy zapomniałam, ale to powiem kiedy indziej. E, myślę, no, no dobra, znowu będę musiała gdzieś suszyć włosy na w środku domu i prostować, ale <laughs> nie mogłam znaleźć w ogóle tutaj gniazdka nigdzie, więc musiałam, znalazłam przedłużacz w tej szafie koło drzwi, był taki długi, długi, długi przedłużacz. E, chyba właśnie po to, bo pod, musiałam go podłączyć aż w sypialni na samym końcu tego domku i przeciągnąć go na środek, właściwie nawet kablem tak mi się udało, że mogłam wejść do łazienki. Dziwne to jest, nie? Że niby nie można, ale właściwie można wejść przecież tymi przedłużaczami sobie tak zrobić, żeby robić to, co się robi w łazience, ale w łazience kontaktu nie może być. I tak to jest po prostu. I tak właśnie na każdym, na każdych wakacjach czy w hotelach nie ma w Wielkiej Brytanii takiego kontaktu w łazience. Wiedzieliście o tym? Dajcie znać, kochani, czy wiedzieliście, jak wygląda karawan, czy słyszeliście o tym wcześniej, czy byliście może na takim karawanie, może, może w Wielkiej Brytanii byliście i udało wam się pojechać, albo gdziekolwiek indziej. Dajcie znać, co myślicie. Tam za mną jest szereg karawanów właśnie. Mam nadzieję, że podobało, podobała wam się taka prezentacja tego, jak to wyglądało. I do następnego. Dzięki za oglądanie. Pa!